Cześć, witajcie w piątym odcinku ze Skyblocka.
No.
Jest ze mną Dawolski
Cześć.
i kontynuujemy naszą przygodę na wyspie. Ja sobie, jak widzicie, na serwerze zaszła mała zmiana. Można sobie, kurde, jakieś miksturki wylać, gdzie prawie nic nie widzę, wszystko się kręci i fajnie jest.
Gdzie ty jesteś swoją drogą?
E, teraz już na wyspie.
A, już widzę.
Jakie ciemności. Mamy mleko?
A skąd ty masz te miksturki w ogóle?
Na spawnie jest.
O.
Wiaderko. Tutaj jak widzicie, albo nieciekawie widzicie, wszystko się kręci. Są krówki. Wypiję sobie mleczko.
Naciśnij, ale będziesz trochę ślepy.
O, i już jest wszystko w porządeczku. Tak więc tutaj trochę omówię. Mamy krówki. Już sporo ich roz... Więcej świniaków. No, mamy pełno świni. Świniów, świni.
Jaki to jest Slender teraz z tymi zaćmieniami?
Owców jeszcze nie mamy. Tylko dwa kurczaki? I tylko dwa kurczaki. Farma trzciny była, wszystko było.
Skąd wziąłeś mleko?
Słucham?
To mleko było na spawnie?
E, nie, sobie od krowy wziąłem. Chodź, tu masz.
Nie wiem, gdzie jesteś, bo ślepy.
No dobrze, biegnij, biegnij. Już zebrałeś.
O, pięknie.
Tutaj jeszcze zboże trochę.
Dobra! W dzisiejszym odcinku wam pokażemy parkour na serwerze i Spleef Areny.
Wiesz co, jeszcze zrobię tylko jedną rzecz.
Ja tylko mówię tak, po prostu.
Na chwilę. Ale tak, myślę, że tak.
User was moved out of your channel.
Channel switched.
Switched.
Dokładnie. Jesteśmy na TeamSpeaku, od razu mówię, bo tutaj nam się najlepiej rozmawia i nagrywa. I przeniosę nas na inny kanał, żeby czasem ktoś tam nie przeszkodził. Dobra. To idźmy na spawn. I właśnie, niedawno został otwarty parkour, O którym...
Dawno już.
O którym już na początku mówiliśmy, że jak tylko zostanie otwarty, pójdziemy. Tak więc jest otwarty i idziemy.
Widziałeś tutaj ten? Jakiś parkour, Spleef Arena. Tu masz ten, warpy.
Ta, warpy.
A ten biega.
Czekaj, tu są jakieś dispensery. Ta, nic nie działa. Dobra. Tutaj. Hop. Niu.
A, urwał.
Tutaj mamy hard, normal, klocek, easy. Nie mam nic, nie? Zac- zaczynamy od easy?
No raczej tak.
No to jedziemy. Yep. Yep.
Mi osobiście <laughs> udało się na razie...
Nie!
Fuck. Udało się na razie przejść tylko easy. Bo w sumie nawet nie próbowałem na innych. Raz na hardzie tylko. Gdzie masz te warpy niby?
No tu gdzie jestem?
Mhm. Parkour. To też od niedawna. Nie widziałem tego. Spliff Arena, Lee, Event.
Ale i tak zlamiony jest parkour, bo jak się spada. No kurde, to nie wytrzymie. Spada się po prostu i się ginie.
I się ginie.
Bez sensu.
Dokładnie. Tak jak u mnie widzieliście pewnie. To by mogli poprawić na jakieś teleporty. No fuck! Na jakieś teleporty.
Jaki live. Sobotę live na Twitchu. Wow, eventy. Jakiś event? Jak będzie, to będzie.
Jak będzie, to będzie.
Kwadratowy Skyblock.
Nie, co ma być, to będzie.
Głowy graczy.
Dawaj, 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 dawaj.
Zabijając gracza wypada jego głowa, fajnie.
No kurde, chyba się wkurzę zaraz.
Dobra, bo to, bo to nie, nie można na kozaka, to trzeba ładnie.
Ale ja robię, no i przy każdym skoku wyłącza mi się albo spacja, albo podwójne W.
Albo za szybko wyskakujesz.
Nie, to raczej nie.
No to ja tak miałem przed chwilą właśnie. <laughs> A ja sobie tak pobiegnę, bo tam widzę jak, jakiś
Jest. Jest.
coś.
Jest. Jest. Tam już jest koniec, może się uda.
Arena w P V P C nie działa.
Jest. Jest. No właśnie, już od dawna nie działa. Ja nie wiem, kiedy oni planują się tym zająć. To jest niedorzeczne.
Nic nie robię po prostu.
Pięknie, przeszedłem. Ui.
Jak to jest?
No nie wiem. To teraz wracam. Pewnie spadnę. <laughs>
<laughs>
Dobra. Teraz możemy spróbować normal.
No ja nie wytrzymię.
Nie wiem, czy w ogóle grałem na normal. No, Dawolskiemu coś dzisiaj nie idzie. O, tutaj mamy, jak widzicie, może nick X D szesnaście pomarańczowy.
Prawda, prawda.
To jak kiedykolwiek wejdziecie na ten serwer, nic od niego nie kupujcie.
To ja oszust.
To jest taki oszust. Fuck.
O, widzę, że dobry początek.
<laughs> Walę w klocek.
<laughs>
Daliśmy mu trzy tysiące za jajka kur. I wyraźnie zostały mu przelane te trzy tysiące. A on gadał, że nie ma trzech tysięcy. I normalnie nas zrobił w bambuko.
Nie!
A, to na normalu w sumie chyba też grałem kiedyś, ale chyba nie przeszedłem.
Nie grałeś, bo z, z, z tymi pistonami.
A może przeszedłem? Fuck! O, what? <laughs> Skoczyłem, wróciło mnie, ale skoczyłem i spadłem.
<laughs>
<laughs> Jak kto tu łóżko postawił na spawnie, ty? Nawet dwa łóżka. What? W ogóle bardzo duże pro, pro, pro problemy są z wejściem na sam serwer. Wiecznie sześćdziesiąt. Chyba z dziesięć minut próbowaliśmy wejść na ten serwer, żeby coś dla was nagrać.
No, bez kitu.
I mam jakiś łeb, jakiegoś zgreda tu.
<laughs>
Wyjdź stąd.
Jest, jestem już w miarę daleko.
Jak ja nie lubię tych pistonów.
No kurde, no nie, jakieś...
Ej, ktoś to zepsuł.
Coś...
Wiesz, że ktoś to zepsuł?
No wiem, ale...
Bo piston był przy ścianie.
Ale też można skoczyć. A to się ja nie wiem, tam był taki, co, taki mechanizm, że po prostu ten piston ostatnio się wysuwał do góry.
No właśnie, a teraz coś zepsuli. Fuck! Proszę nie! Nie skoczyłem w ogóle. Spacja mi nie działa.
Jasne. <laughs>
No nie.
Jaki rage.
Ech. Dobrze. Teraz się policzymy.
No nie, i znowu ten shit. No kurde, no nie! Nie, nie wiem jak tam skoczyć, ty.
Jump. Jump. Dawaj, Dave. Damy radę.
Kupię dymi. No ja ten dziadowski sko... Y...
Kurde. Kurde.
<laughs> Co się tam dzieje?
Taki ten się przewrócił.
Wszystko leci. Widzę, że ładnie pistony.
Hmm? Trzeba szybko naskoczyć i od razu tu. O nie, tego nie lubię.
No nie! What? What?
<laughs>
Już spadałem. Nagle z dupy na drabinie.
Tego nie lubię.
No tego tam ja ciągle ginę, więc dawaj. <laughs>
No, no mówię, że mi coś spacja się buguje.
Widzę, że dobrze. Jestem! Dobrze!
Ja to już byłem, pamiętam nieraz, na tych... Gdzieś tam zginąłem zawsze dalej. Nie, teraz coś mi spacja nie chce działać.
Ja się boję, bo tutaj jest taki dylemat mam. No i dobrze było! Mm. Kurde, tam jest taki... No Boże. Co za shit.
Dobra, próbuję to trochę szybciej przejść. Kurde, ale...
Kurde no.
O!
Jak dobrze szło.
Yep. Jest. Jest.
Kurde.
Jest.
Też chciałem szybciej i jak to się skończyło?
Jest.
<laughs>
Jest!
I zaraz będzie.
O nie.
Nie.
Teraz będzie nie. Tu, pamiętam, to miejsce, te drabinki. Nie umiem po drabinkach wchodzić.
Ten już jakieś drabinki ma. No fajnie jest, że spadłem znowu.
Dobra, raz się żyje. No i
W ogóle jaka tam, jak spadasz, to jest taka wielka kula.
to jest Spleef Arena, którą mo...
A.
może... Jest, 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 fuck jest. O fuck, sufit. Jest. Proszę, zostały mi dwa klocki do końca.
<laughs>
Jest.
No nie możesz.
Ostatni. Jest! Woo! Normal completed. Dobra. Panie.
Teraz.
Ty przyszedłeś w ogóle to easy?
Teraz. Nie.
<laughs> Patrz, patrz tą eskę. Patrz to. Widzisz to? No nie widzisz ty.
No i patrz, ja skoczyłem tutaj teraz w lewo, kurde.
Ja od razu prosto.
No ja właśnie miałem dylemat, nie wiedziałem.
Teraz tutaj, dobra, i po drabinka.
O shit.
To było...
Shift trzymałeś?
Eee, nie. Tak. Tutaj w sumie wydawało mi się, że to trudniejsze, ale jakoś tam się da. Dawaj, poczekam jeszcze na ciebie.
O shit.
Dawaj.
Nie!
<laughs>
A już się cieszyłem, że zrobię taki bunny hop piękny. Kurde. Dobra, kitam.
Ja sobie też spadłem na dół i teraz na harda. No, Dawolski nie ma formy do parkurów.
Czasami zdarzy się, że tak, że przejdziesz harda, a nie przejdziesz easy, więc... To zobaczę, jak to jest. <laughs> Ktoś mnie rzuca śnieżkami, wiesz?
Wszyscy tu rzucają.
To, to jest miłe, wiesz? O kurde, jest dobry początek.
Ej, nie ma torcików. Ktoś usunął. Tu, bo tu były kiedyś torciki. No co za debil ze śnieżkami. Zabiję go. Zabiję go, koniec. Mimo że nie ma tam P V P, ja go zabiję.
No to na Spliff Arena. No ale co on ci zrobi?
No zwalił mnie.
Jaki bot. No nie, idiota!
O.
Jestem w walce, nie wychodź z gry, no chyba ich posrało. Jestem na parkurze, idioty! No. A ja myślałem, że jak shift będę trzymał, to mnie nie zrzuci, co za idiota.
No we... no. Miałem to samo.
Kurwa. Idiota.
Idiotos. <coughs> Kom. <coughs> Kurde. <coughs> Idiota. Za ile? pięć złotych. <laughs> No ile chcesz? No pięć złotych. No, no, halo.
Tak. Już dwóch jest.
Co, ze śnieżkami?
No.
Kurde, my, my, nie, my nie mamy jakichś, jakichś śnieżek, nie?
Nie, bo nie mam nigdzie śniegu.
Trzeba zrobić bałwana.
Niektórzy mają ten, biomy śnieżne po prostu. Albo bałwana.
Bałwana trzeba zrobić.
No kurde, no nie wytrzymam!
Jak to jest z tym bałwanem? Dynia i co tam jeszcze?
Dynia i dwa, dwa bloki śniegu.
No. Chyba, że kupili śnieg, jeśli się da.
Też możliwe. Ale ba bałwan to praktycznie wiecznie ci daje śnieg. Bo śnieży tymi stopami swoimi.
No jak ci nie ucieknie?
Jest, w końcu tutaj jestem. Nie mogę tu doskoczyć. Lol, tam osiem, osiem pistonów, ty.
<laughs> Fuck! Nie trafisz w jeden i już giniesz.
Chyba śmieszny ty. Dawaj, szybko, szybko. Ej, czemu to się nie zamyka?
No nie! Speed mi się wyłączył!
Ej, pistony się nie zamykały, jak klikałeś.
Jak się nie zamyka?
No nie, pierwszy był cały czas włączony.
No walony speed, Boże. Nie, nie, nie można zrobić jak w innych grach, że shift trzymasz i lecisz.
Fuck! No jak mnie bugowało, ty! Jestem na przedostatnim pistonie i wracam na drugi.
<laughs>
No i super partia, przez to spadłem. Co za zbugowany ten parkour.
Nie można dać.
Niedorobiony w ogóle. Zero. Zero. Kompletne zero.
Wszystko na pieniądze.
Super.
Lol, faktycznie się nie, nie zamyka. No nie! Jakie to jest gówno, ty! Nie zamyka się, wchodzę, otwieram inny piston, no to się zamyka.
No kur... No.
Ale będzie śmieszne, jak będę oglądał ten odcinek.
No ja nie mogę do pierwszego doskoczyć.
Będę się śmiał z samego siebie. No kurde, na drugi nie mogłem doskoczyć.
<laughs> No co to jest?
Chyba że faktycznie zrobimy tak, jak ty mówiłeś, że Spiff Arena na jednym odcinku, a parkour na drugim.
No chyba ja.
Odwrotnie, nie?
Ej, coś tu jest nie tak. Trzy razy pod rząd nie mogę na pierwszy klocek wskoczyć.
Ja tam akurat nie mam z tym problemów.
No ja... Mm. O!
Monster Cube.
No, super.
To, skoczyć, spadać?
Nie!
No nie! Balony sprint.
E, kreska game mode jeden.
A i żeby zadziałało?
<laughs> To zaraz osiem staków diamentów.
Ale urwałem.
Ale urwałem.
Jep. O. O! E! No jak to tak to?
Ale z nami.
No jak to tak to jest?
No kurde! Nie. Skaczę z tej drabinki. I mi się wyłącza. Eee, tam.
Dobra. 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 Mhm.
Kurde, nie. A pierdolę.
Dobra.
Mm, mm, mm.
No nie, ja mam to samo co ty. Z drabinki, speedów osiem, koniec, dobranoc.
Dobra, czekam na ciebie, żeby together skakać.
Żeby co?
<laughs> Together skakać.
Aha.
Idziesz tam? Idziesz.
Już myślałem, że nie doskoczę i... O, właśnie spadłem.
No i co to jest z tym hamowaniem drabinek, ty? Nie rozumiem.
O, widzę jak lecisz.
Co?
<laughs> Widziałem jak też już spadasz.
O, to spadłeś.
No ja na drugim.
<laughs> Ty no, ale bez sensu, jestem na drabince, wszystko fajnie, srutu tutu. A tu co? Jajco.
To skawka.
No i zobaczymy. No i co za typ?
Trzeba się trochę od ściany odsunąć, bo ściana hamuje.
A właśnie.
No i tu zginę, bo trzeba iść na krawędzi.
Dobra. Tam są płotki, to w ogóle jest szlamerskie. No ja się boję, teraz ja tam wejdę i co?
Jest! Hu! Hu! Otworzę ci ostatnie pistony. Dawaj.
Dawaj.
Jak to jest cooperation. Nie, ty pierwszy.
No, ja się boję. Dobra.
Szybko.
Nie! Przeklęte dziadostwo.
Jest, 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 jestem, jest.
Parciarz.
Fuck! Spadłem.
Padłeś?
No. <laughs>
<laughs> Jaka cisza. Chyba spadłem.
No nie.
No, nie doskoczyłem do pierwszego. <laughs> Jak to jest, że osiem kozaków jest, jesteś w połowie normalnie harda, a <laughs> tak to nie doskakujesz do pierwszej.
Dobra, teraz chill out. I powoli. Nie! Nie zdążyłem kliknąć guzika.
Jest. No i nie doskoczyłem znowu do płotka. Alleluja. Alleluja. Jakie gówno.
Ciągle odlatujemy na haju.
No, jak się pali, to się wiesz. To się leci.
To się odlatuje na haju.
No i lol.
Dobra, do, do tych pistonów mi idzie całkiem, całkiem już. Już opanowałem technikę przedpistonową. Dobra.
<laughs> Jaki to jest stres. Ten jaki kozak.
Fucking fucking fuck.
<laughs> No i spadłem! Ej, a tam nie... Nie, nie można.
Ja najdalej byłem na drugim płotku, to mój życiowy rekord.
Chciałbym być tam gdzieś.
Cześć, zobaczę, ile mamy nagrania. dwadzieścia minut, lol, jak szybko.
Lol.
<laughs> Jakie to są parkury. Dobra, myślę, że ostatni bieg.
<laughs> Dobrze. Pięknie.
Dobra, ostatni parkurzan. I będzie...
No ja! LOL! Nie ma to... Co to było w ogóle? Z shiftem wleciałem na ten... Na drabinkę. Jakiś bunny hop w ogóle od niej. Nie wytrzymię. No uwaga, i przełomowa chwila w twoim życiu? Nie.
No i spadł. <laughs>
<laughs> Kurde, też spadłem. Dobra, to się teraz pożegnamy.
Chyba tak. Dobra. Tu jeszcze na koniec wyborne efekty ciemności i napalenia. I widzimy się w kolejnym odcinku, gdzie albo będzie Spleef Arena, jeżeli znajdą się też inni chętni.
Albo...
No i będzie fajnie, nie?
Na pewno będzie fajnie.
Na pewno. Więc do zobaczenia.
Na razie.